W Życzynie pod Garwolinem znika metr toru. Nie zgubił się, nie wyparował. Rozerwało go. Metal osmalony jak po sylwestrowej petardzie, tylko że nikt tu fajerwerków nie odpalał. Mieszkańcy mówią o wybuchu. Premier mówi o dywersji, a służby mówią, że na razie w ogóle nic nie mówią. Bo tak to już u nas jest. Jeśli coś naprawdę poważnego się dzieje, to nagle wszyscy dostają amnezji. Tory rozwalone na kawałki, a komunikaty władzy brzmią, jakby chodziło o zgubiony śrubokręt. Najlepsze? To nie jest jakaś tajga, nie jakiś odcinek Watahy, to linia Warszawa Lublin, jedna z najważniejszych w kraju, a ktoś tam po prostu zrobił bum i poszedł dalej. I teraz pytanie, czy to był test, czy sygnał, czy tylko ktoś sprawdza, jak bardzo można w Polsce wejść na tory, zanim ktoś się obudzi. Bo jeśli metr toru może zniknąć z hukiem w powiecie garwolińskim, to może jutro zniknie coś ważniejszego. A my dalej będziemy słuchać. Trwają ustalenia. Wybuch był szybki, cisza po nim dużo głośniejsza. Obserwuj Nonsentor.